Dwie obudowy, czyli dwa style, dwa akwaria, a każda z nich ma coś wyjątkowego. Przed Wami Setup Wars. Volcano Space to konstrukcja z dwoma panelami zamykanymi na zatrzaski, które wykonane są z hartowanego szkła. To zdecydowanie wygodniejsze rozwiązanie dla wyczyszczenia wnętrza lub szybkiej wymiany komponentów. W standardzie zamontowane są już 4 wentylatory ARGB z kontrolerem, choć jest też wersja bez wentylatorów, gdzie otrzymujesz dużą dowolność konfiguracji chłodzenia we własnym zakresie. Wnętrze obudowy nie dość, że pomieści na górze grube chłodzenie wodne, to jeszcze możesz tu zainstalować płyty główne z odwróconymi złączami i ukryć przewody w części serwisowej. A do tego otrzymujesz mnóstwo miejsca na kartę graficzną do 430 mm oraz chłodzenie procesora do 183 mm. Panel z portami jest odkręcany i możesz go przenieść z boku na front, a oprócz portów audio i portów USB 3.0 znajdziesz na nim jeszcze port USB-C. Volcano Panorama to z kolei obudowa wizualnie mniejsza, choć dalej wspierająca standard ATX. Wersja 7F to 7 wentylatorów ARGB z kontrolerem w standardzie, ale są jeszcze wersje 5F, 3F i NF, jak nazwy wskazują, z 5, 3 lub bez wentylatorów. Panorama także posiada szklane panele na zatrzaski, ułatwiające instalację podzespołów i utrzymanie komputera w czystości. Dodatkowo montaż płyt z odwróconymi złączami też jest tu możliwy. Zmieścisz tu karty graficzne o długości do 400 mm. Nie zapomnieliśmy o filtrach przeciwkurzowych. Otwory wentylacyjne są tu wyraźnie większe od tych w Volcano Space, zatem filtry magnetyczne to must have dla ochrony wnętrza przed kurzem. Ponieważ taka obudowa aż prosi się, by stała na biurku, panel z portami jest umieszczony na dole, a na nim m.in. porty USB 3.0 oraz USB-C. A ty po której stronie obudowy jesteś?